100. Lokusta. Valentin została sama. Północ wybiły jeszcze dwa inne zegary w różnych częściach miasta. Wreszcie, gdy umilkł jakiś daleki turkot przejeżdżającego powozu, zapadła martwa cisza. Valentin skupiła całą swoją uwagę na wahadle pokojowego zegara, które miarowo wyznaczało mijające minuty. Zaczęła liczyć sekundy i okazało się, że ich rytm był dwakroć wolniejszy od rytmu, w jakim biło jej własne serce. Wciąż jednak wątpiła. Nikomu nie życzyła złego, nie mogła sobie wyobrazić, aby ktokolwiek mógł pragnąć jej śmierci. Bo i po co? W jakim celu? Komu wyrządziła taką krzywdę, by stał się jej wrogiem? Nie trzeba się jednak było obawiać, że Valentin zaśnie. Jedna jedyna straszliwa myśl utrzymywała ją w napięciu. Jest na świecie ktoś, kto próbował ją zamordować i wciąż nie daje za wygraną. A gdyby teraz ten ktoś, widząc, że trucizna nie daje żadnego skutku, ucieknie się do sztyletu, jak sugerował Monte Christo? Gdyby hrabia nie zdążył dobiec, gdyby miała za chwilę umrzeć, gdyby miała już nigdy nie ujrzeć Maksymiliana. Na tę myśl znowu śmiertelnie pobladła, a na twarz wystąpił jej zimny pot, tak, że już prawie chwytała za sznurek dzwonka, aby wołać o pomoc. Ale wydało jej się, że przez drzwi biblioteki widzi roziskrzone spojrzenie hrabiego, spojrzenie, o którym się nie zapomina. I zawstydziła się tak straszliwie, że jęła się zastanawiać, czy kiedykolwiek uczucie wdzięczności pokona w niej uraz do hrabiego za tak niedyskretną pomoc. Upłynęło 20 minut, 20 minut, które zdawały się wiecznością. Minęło kolejnych 10. Wreszcie zegar wydzwonił 12:30. W tejże chwili rozległo się delikatne drapanie w drzwi biblioteki, które przypomniało Valentin, że hrabia czuwa i że ona także ma czuwać. Wydało się, że z przeciwnej strony, jakby z pokoiku Edwardka, zaskrzypiał parkiet. Wytężyła słuch, stłumiła oddech. Klamka skrzypnęła, drzwi odwróciły się w zawiasach. Valentin, oparta na łokciu, w ostatniej chwili zdążyła opaść na łóżko i zasłonić twarz ramieniem. Drżąca, wzburzona, ze ściśniętym z przerażenia sercem czekała. Ktoś zbliżył się do łóżka i musnął firankę. Valentin zebrała wszystkie siły, by oddychać spokojnie i miarowo jak we śnie. Valentin, rozległ się szept. Dziewczyna zadrżała, ale nie odezwała się. Valentin, szepnął ktoś znowu. Milczenie. Valentin przyrzekła, że nie da znaku życia.
W pokoju znów zapadła cisza. Valentin usłyszała tylko, jak do szklanki, którą niedawno opróżniła, spływa płyn. Dopiero teraz odważyła się uchylić powiekę i spojrzeć spod ramienia. Kobieta w białym peniuarze przelewała do szklanki płyn z buteleczki. Być może w czasie tej krótkiej chwili Valentin wstrzymała oddech, a może poruszyła się nieświadomie. W każdym razie zaniepokojona kobieta zatrzymała się i pochyliła nad łóżkiem, aby sprawdzić, czy dziewczyna aby na pewno śpi. Była to pani de Villefort. Poznawszy macochę, Valentin drgnęła tak gwałtownie, że poruszyło się także łóżko. Pani de Villefort wycofała się natychmiast pod ścianę i schowała w ten sposób za kotarą łóżka. Stanęła milcząca, obserwując z natężoną uwagą Valentin. Dziewczyna przypomniała sobie straszliwe słowa hrabiego. Wydało jej się, że w ręku, w którym przed chwilą widziała buteleczkę z trucizną, połyskuje w tej chwili jakby długi, ostry nóż. Opanowała się jednak całą siłą woli i przymknęła oczy. Ale wzrok, ten najstrachliwszy ze zmysłów, choć przymknięcie oczu jest przecież rzeczą tak prostą, nie dał się ujarzmić. Ciekawość siłą rozwarła dziewczynie powieki. Upewniona ciszą i jednostajnym oddechem Valentin, sądząc, że pasierbica pogrążona jest w głębokim śnie, pani de Villefort wyciągnęła rękę i w cieniu kotary łóżka wylała resztę płynu z buteleczki do szklanki Valentin. I odeszła tak cicho, że najmniejszy szmer nie uprzedził o tym Valentin. Widziała tylko, że znikło ramię. Śliczne, krągłe ramię 25-letniej kobiety niosące śmierć. Trudno wyrazić, co Valentin przeżyła przez te półtorej minuty, kiedy pani de Villefort była w jej pokoju. Z osłupienia wyrwało ją drapanie w drzwi biblioteki. Podniosła z wysiłkiem głowę. Drzwi otwarły się bezszelestnie i ponownie ukazał się Monte Christo. I co? Zapytał hrabia. Jeszcze wątpisz, Valentin? O Boże, wyszeptała dziewczyna. Widziałaś pani? Valentin jęknęła. Tak, ale jeszcze nie mogę uwierzyć. Wolisz więc umrzeć i zabić Maksymiliana? O Boże, odezwała się niemal nieprzytomnie. Czy nie mogę uciec z tego domu? Valentin, ręka, która cię ściga, dosięgnie cię wszędzie. Garściami złota opłaci twoich służących i śmierć będzie na ciebie czyhać pod różnymi postaciami. Znajdziesz ją w wodzie, której się napijesz ze źródła i w owocu, który zerwiesz z drzewa. Ale sam pan mówił przed chwilą, że dzięki ostrożności dziadka jestem już uodporniona na truciznę.
Jesteś uodporniona na truciznę, ale nie na dużą jej ilość. Zmienią truciznę albo zwiększą dawkę. Podniósł szklankę do ust i umoczył wargi w płynie. Proszę, rzekł. Jest tak, jak powiedziałem. Nie truję cię już brucyną, ale zwyczajnym narkotykiem. Poznaję alkohol, w którym go rozpuszczono. Gdybyś wypiła to, co ci nalała pani de Villefort, byłabyś zgubiona. Ale na Boga, zawołała dziewczyna. Czemuż ta kobieta mnie prześladuje? Jak to? Jesteś tak dobra i naiwna, że jeszcze tego nie pojęłaś? Nie, nigdy nie zrobiłam jej nic złego. Ale jesteś bogata, Valentin. Masz 200 000 liwrów renty, a tym samym uboższy jest o nie jej syn. No jak to? Przecież to jest mój majątek, dziedziczę go po krewnych. No tak. I właśnie dlatego umarli państwo de Saint-Méran, abyś odziedziczyła ich majątek. Dlatego też w dniu, gdy zostałaś spadkobierczynią pana Noirtier, wyrok zapadł także na niego. Dlatego też i ty miałaś teraz umrzeć. Twój ojciec dziedziczyłby po tobie, a Edwardek, jego jedyny syn, odziedziczyłby wszystko po nim. Edwardek? Biedne dziecko, to dla niego popełniono tyle zbrodni? Zrozumiałaś wreszcie? O Boże, oby nie został za to ukarany. Jesteś aniołem, Valentin. Ale w takim razie postanowiła nie zabijać już mojego dziadka? Zorientowała się, że ta śmierć byłaby niepotrzebna, a nawet niebezpieczna. Gdybyś umarła, majątek po tobie i tak wcześniej czy później przypadłby twojemu bratu. Uznała więc, że ponowna próba zabicia go byłaby już przesadą. O, że też w głowie tej kobiety mógł narodzić się tak przewrotny plan. O Boże, Boże! Przypomnij sobie Peruzę i altankę przy hotelu pocztowym. Twoja macocha wypytywała tam pewnego mężczyznę w ciemnym płaszczu o działanie i właściwości aquatofana. Ten szatański płyn dojrzewał w jej głowie już w tamtej chwili. Och! Zawołała dziewczyna i wybuchnęła płaczem. Widzę już teraz, że jestem skazana na śmierć. O nie, Valentin, bo ja wszystko przewidziałem i w ten sposób zwyciężyłem naszego wroga. Będziesz żyła, Valentin, będziesz żyła, aby kochać i być kochaną, aby być szczęśliwą i dać szczęście Maksymilianowi. Ale aby żyć, musisz całkowicie mi zaufać. Niech pan rozkazuje, co mam zrobić? Musisz zażywać wszystko, co ci podam. Bóg mi świadkiem, zawołała Valentin, że gdybym byłam sama, wolałabym umrzeć. Nie ufaj nikomu, nawet własnemu ojcu.
Ale mój ojciec chyba nie jest wplątany w tę straszliwą intrygę. Valentin aż załamała ręce. Nie, ale jako znawca kryminologii powinien powziąć jakieś podejrzenia i spostrzec, że wszystkie te śmierci w waszym domu nie są naturalne. To twój ojciec powinien tu nad tobą czuwać. To on powinien być tu teraz na moim miejscu. To on powinien wylać truciznę ze szklanki. To on powinien zaczaić się na mordercę. Widmo oko w oko z widmem, dokończył hrabia ciszej. Zrobię wszystko, żeby żyć, bo są na tym świecie dwie istoty, które kocham i które umarłyby wraz ze mną. Dziadek i Maksymilian. Będę nad nimi czuwał, tak jak czuwam nad tobą. Dobrze więc, niech pan mi rozkazuje, rzekła Valentin, a po chwili cichszym głosem dodała. O mój Boże miłosierny, co ze mną będzie? Cokolwiek się stanie, niczego się nie bój, Valentin. Nawet jeśli będziesz cierpieć, jeśli stracisz wzrok, słuch i czucie, niczego się nie bój. Nawet jeśli byś się obudziła i nie wiedziała, gdzie jesteś. Nawet jeśli będzie to grób i trumna, nie bój się. Opanuj się wtedy i powiedz sobie, w tym momencie przyjaciel, ojciec, człowiek, który pragnie szczęścia dla mnie i dla Maksymiliana, czuwa nade mną. O Boże, jaka to straszna ostateczność! Valentin, czy wolałabyś oskarżyć macochę? Wolałabym raczej umrzeć. Nie umrzesz i przyrzeknij mi, że cokolwiek się stanie, nie będziesz się skarżyć i nie stracisz nadziei. Będę myślała o Maksymilianie. Jesteś, Valentin, moją ukochaną córką. Ja jeden mogę cię ocalić i ocalę. Valentin w najwyższym przerażeniu załamała ręce, czując, że nadeszła chwila, w której musi zwrócić się o siłę do Boga. Wzniosła oczy jak do modlitwy i zaczęła szeptać jakieś urywane słowa. Zapomniała, że białe ramiona osłaniają jej jedynie włosy i że pod cienkim batystem nocnej koszulki widać, jak bije jej serce. Hrabia oparł delikatnie ramię na ramieniu dziewczyny. Okrył ją aksamitną narzutą i rzekł, uśmiechając się jak ojciec. Dziecko, uwierz w moją życzliwość, jak wierzyć w dobroć Boga i miłość Maksymiliana. Valentin spojrzała nań z wdzięcznością i uspokoiła się. Hrabia wyjął z kieszeni kamizelki szmaragdowe pudełko, podniósł złote wieczko i wytrząsnął na dłoń Valentin małą, okrągłą pastylkę wielkości grochu. Valentin wzięła pastylkę i spojrzała uważnie na hrabiego. Na twarzy tego nieustraszonego opiekuna malował się majestat i niemal boska moc. Valentin podniosła pastylkę do ust i połknęła. Proszę iść, rzekła Valentin. Przyrzekam, że cokolwiek się stanie, nie będę się bała.
Monte Christo długo jeszcze wpatrywał się w dziewczynę, która powoli zapadała w sen pod wpływem narkotyku, który jej podał. Potem wziął szklankę. 3/4 jej zawartości wylał do kominka, aby myślano, że Valentin wypiła trochę płynu, i odstawił ją na stolik. Następnie znikł za drzwiami biblioteki, rzucając jeszcze ostatnie spojrzenie na Valentin, która zasypiała ufnie i słodko niczym anioł u stóp Pana.